Musimy się chronić przed ogniem, dlatego żeby nie mieć oparzeń.
Bo ogień jest niebezpieczny, może nas poparzyć.
Po to, żeby nie zapalić się.
Może nas też zabić.
I może się podpalić.
Na przykład drzewo, styropian.
Palne jest drewno,
papier,
plastik.
Nie palą się skały, beton się nie pali, metal,
cegła,
piasek, szkło, wełna.